Sława, bracia i siostry, nie wiem, czy mnie dobrze widać i czy słychać to mnie na pewno, tylko nie, nie rozumiem, czemu tutaj rozpocznij. O, może, może się uda. W każdym razie nie, nic nie widać. Podgląd źródła i tu próbuję właśnie zinterpretować to, co jest grane. Nie wiem, czemu w ogóle nie widać obrazu. Dodaj. Przechwytywanie okna, przechwytywanie ekranu. O, można tak, może się uda. Jest, udało się, wreszcie wszystko działa. Witam Was serdecznie w, w Radiu Sławenia. Postaram się tutaj, widzę, też mogę tło sobie później zrobić, ale to będziemy ustalali w trakcie, jak to mówią. Dobra. Postaram się tutaj, o, zwiększyć na całego. Dobrze, witam Was serdecznie w Radiu Sławenia. No i dzisiaj, tak jak obiecałem na początek, yy, zrobimy licytację, którą rarytasu, który udało mi się przez przypadkiem nabyć yy, na giełdzie staroci, yy, będąc w Pabianicach akurat, i trafiłem przez przypadek w centrum, yy, się okazało, pełno książek było. No i jak zwykle, jak gdzieś widzę dużo starych książek, no to tam jak ćma lecę do, do, do światła. No i patrzę i właśnie znalazłem to, co wam powiedziałem. Tu założę rękawiczki, żeby nie było, żeby się nie zniszczyła ta mapa. Schowałem ją w takim tutaj jeszcze folii bąbelkowej i dodatkowo takiego mam od ochraniacza do iPadów taki fajny plastik i to jest właśnie w tym plastiku ja to włożyłem, żeby zabezpieczyć. No i udało mi się wypatrzeć jedyną, którą pan miał, tutaj wyjmuję mapę, tak? Jest to mapa oryginalna z tysiąc dziewięćset ósmego roku, Ziemie Dawnej Polski. Ja tam na zdjęciach pokazywałem, założę może, o, będę opowiem na razie o tym i zaraz rozpoczniemy licytację. Stwierdziłem, że mam tyle już książek tych starych, że mówię, będę dla was wyławiał czasami te takie rarytasy. Proszę bardzo, jest to mapa, która jest wykonana z płótna, tak? I naklejonym na nim jest papier. I tu, o, rozłożymy. Ona jest cały czas funkcjonalna.
Tylko tak muszę to zrobić, żeby to nie zniszcz-, nie niszczyć dla was, tylko żebyście przykładowo podejrzycie, o, tak, mapa, mapa Polski przedwojenna z Lwowa i widzicie, gdzie tutaj dzisiejsza Polska jest, na samej granicy zachodniej, a centralna Polska zupełnie była w innym miejscu, tak? Ta mapa jest zrobiona właśnie na płótnie, oryginał, sto dwanaście lat ma już. Składamy ją z powrotem. Pięknie. Zobaczcie, bardzo łatwo się składa ta mapa. Warto dla potomnych mieć tą mapę, tak uważam. A, to w drugą stronę zrobimy. Proszę bardzo. I z powrotem jest złożona w tym formacie. Także e, zaczynamy od stu dwudziestu, stu dwudziestu złotych, bo tyle udało mi się utargować za tą jedyną mapę. Wydana we Lwowie, jest to wydanie drugie, tysiąc dziewięćset ósmy rok, tak, i wszystkie pięknie miejscowości są po polsku opisane, no i pruskie, wiadomo, które były w Prusach wtedy jeszcze po, na za zachodnią, po, na wschodnim brzegu Odry są oczywiście w oryginalnych też nazwach. Widzę tu już dwieście pięćdziesiąt, <laughs> Damian, kurczę, mówiłeś, Pajero, a, Pegiero dwieście pięćdziesiąt jeden. Słuchajcie, dobra, no to już dwieście pięćdziesiąt jeden, już nie mam sensu ceny wywoławczej powtarzać. Zrobimy coś takiego, że włączymy sekundnik, nieważne jaka będzie cena, jak będzie nawet niższa i tak dalej, nic się nie stanie. Będziemy mogli, wtedy zakończymy, bo tu nie chodzi o nie wiadomo jakie sumy, tylko chodzi po prostu o samą akcję, żeby ta mapa przetrwała kolejne sto lat, tak? Ja ją wyślę w takim twardym, po, udało mi się zdobyć taki ochra-, po ochraniaczu właśnie do iPada i to jest właśnie w plastiku tutaj włożone, jak w gablocie, tak? Możecie bezpiecznie tą mapę sobie przechowywać i tak będzie wysłane i opakowane. Oczywiście przesyłka będzie ubezpieczona. Damian Wrzesz, dziękuję, trzysta dziesięć, super. I ja, jak powiedziałem, mówię, udało mi się utargować cenę za sto dwadzieścia złotych. Teraz tak, od tej pory ustawimy, ustawimy od tej pory zegar. Patrzę, kurczę, bo się na stoper szukamy. Dobra, ustawiamy dokładnie, dzisiaj jest dwunasty, dwanaście minut i tak za ile pójdzie to za tyle, pięćset. Lidia Kwiatkowska, dziękuję. No to start robimy i od tej chwili mamy jeszcze jedenaście minut, będziemy sobie o tym rozmawiać. No i na tej mapie, jak tutaj przeglądałem, oczywiście Warszawa, Łódź jest, Łódź wiemy, że dopiero od tysiąc dziewięćset piętnastego roku stała się dużym miastem, bo tutaj tereny wschodnie Zachodnie Łodzi dzisiejszej należały do Pabianic, tak? Nie należały do Łodzi, a Łódź tylko mieściła się między ulicą Północną a Kilińskiego. To był jeden kilometr kwadratowy, na którym mieszkali sami praktycznie Żydzi. No i też tam w tych okolicach stworzono później getto, tak? W każdym bądź razie tam mieszkali ci bogatsi, którzy w późniejszych czasach rozbioru się tutaj sprowadzili i wykorzystali ten moment hossy, którą im zgotowali właśnie tutaj zarządcy okupacyjni nasi, pruscy, tu, tu w tym momencie tu rosyjscy, którzy w, w, no po prostu tu na terenach właśnie klucza też najpierw Prusacy znieśli zakaz osiedlania się Żydów od czasów Jagiełły, no i właśnie w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim zniesiono właśnie ten, jak to się mówi, ukaz zakazujący handlowania ziemią i majątkami Żydów. No i właśnie tak tutaj się rozpoczęło wtedy dopiero rozrost Łodzi, tak? W Pabianicach już się nie mieścili, bo był klucz pabianicki, jak wam nagrałem w Przewrocie Umysłowym. <clears throat> Dam tysiąc za tę mapę. Mojżesz, no, haha, zaskoczyłeś mnie. Bardzo dziękuję. W każdym razie obyś stwierdził, potwierdził to tutaj przynajmniej jeszcze raz, że na to się decydujesz, bo tak to będziemy, oczywiście mam nadzieję, że nie będą żarty jakieś, tak? W każdym razie ta mapa jest w jednym egzemplarzu, nie znalazłem nigdzie indziej drugiego egzemplarza, pewnie w jakichś kolekcjach są. Ja mam też książki osiemnastowieczne, ale których nigdy nie sprzedam. Także proszę o potwierdzenie, bo jakby co to było tam suma P G R O dwieście pięćdziesiąt jeden, ale tu proszę sobie, a Damian Wrzeszcz trzysta dziesięć było, tak? I Lilia Kwiatkowska później pięćset, no i Mojżesz Litwin musisz potwierdzić, jeżeli mam zatwierdzić tą sumę, bo skoro tutaj już osoby, które się znają i tak dalej, to proszę o potwierdzenie kwoty, tak? Jeżeli jest możliwość. <clears throat> Także pani, pani Lilia, Lilla Kwiatkowska dała wtedy pięćset. No zobaczymy tutaj, jeżeli pan Mojżesz potwierdzi tysiąc, tak, to, to pani Lilia drugi raz potwierdziła pięćset, także czyli na razie mamy pięćset, tak? Tak, jeżeli to żartowniś, to nie brać, no nie biorę na razie pod uwagę, tu z całym szacunkiem, oczywiście nie, nie oceniam nikogo, tylko mówię poważnie, tak? I jeszcze powiedziałem jedno, jeżeli będzie właśnie osoba, która wygra licytację, a nie dojdzie do, po prostu do transakcji, wówczas druga osoba z drugim wynikiem tą mapę po prostu zdobędzie i tyle. Nie będziemy się zastanawiać, tu nie chodzi o to. Ważne, żeby to przetrwało, nie zniszczyć tego, żeby dla potomnych można sobie przestudiować tą mapę, są wszystkie stare nazwy, także ja obejrzałem to z fascynacją, tylko że ja nie mam już miejsca na te wszystkie artefakty. Michael R S osiemset. No to dziękujemy, no to mamy osiemset po raz pierwszy. Zobaczymy. Kogo? Automatycznie przesłana. Kogo mam, Damian? No, tak myślałem. Dobrze, to pana użytkownika właśnie tu damy, jednak się nie mylili z tamtymi. M R, R S, tak? Tutaj dobrze mówię. Michael R S, potwierdź drugi raz kwotę, jeżeli już, bo przy tych kwotach to proszę podwójnie, tak jak pani Lilia zrobiła dwa razy. Już zablokowałem tamtego pana. A ten pan już jest znany naszym ludziom, którzy właśnie to obserwują. Także panie Michael R S, czy pan potwierdza osiemset? Pani Liliana dwa razy potwierdziła pięćset. osiemset złotych sto procent. Dobra, czyli mamy osiemset złotych. osiemset złotych za tą mapę. Oczywiście jeszcze ode mnie będą prezenty, także i tak samo wysyłka ubezpieczona też jest na mój koszt. Oczywiście tak samo do tego dodam jeszcze ode mnie prezent. To jeszcze jeden z dwóch, których sprzedawałem bisiorów, robiony właśnie z brzozy, kwiat życia mniej więcej, tak samo. Naturalny sznurek z brzozy drzewa mocy Słowian, tak, uczynione, które sprzedawałem w moim sklepie. Tak, jest trójwymiarowo oczywiście wszystko. <laughs> Także yy, widzicie, zrobione techniką laserową, czyli idealnie. To to będzie oczywiście też jako dodatek, plus oczywiście dedykacja, tak? Włożę tutaj dedykację. <clears throat> Mam atlas historyczno-geograficzny z wojska. No to pochwal się, mam nadzieję, Simi, że zrobi zdjęcia i nam na, proton, na slawenia małpa protonmail kropka com wyślesz. Porób zdjęcia tego atlasu historycznego i z którego roku, które wydanie. To jest tysiąc dziewięćset ósmy rok, Stefan Majewski, a patrzę do góry nogami, nie, dobrze mam. Stefan Majewski, tysiąc, wydanie drugie, Lwów, tysiąc dziewięćset ósmy rok. Ci, co dopiero weszli, to niech sobie cofną do początku tutaj aukcji, gdzie rozwinąłem mapę, bo nie będę jej co chwilę rozwijał, żeby po prostu jej się nic nie stało, tak? To jest bezpiecznie po prostu w tym zamknięta. Czyli co, mamy, zostało jeszcze nam pięć minut, mamy osiemset złotych, Michael R S. I jeżeli macie jakieś pytania jeszcze co do tej mapy, to możecie zadawać tutaj na czacie, na żywo.
No to super, cieszę się też, że i mam nadzieję, że ta mapa trafi właśnie, będzie przechowana na kolejne sto lat w rodzinie, bo trzeba pamiętać, jakie ziemie, jak daleko, jak wielka Polska była. Druga rzecz, druga wojna właśnie światowa zabrała nam prawie, kurczę, mówią dwadzieścia procent, ja mówię osiemdziesiąt procent prawie terytorium, ja tak uważam i dlatego widać to na tej mapie, jak daleko ziemie Ukrainy, Białorusi tutaj należały do Rzeczpospolitej i są nazwy właśnie tutaj na tej mapie ujęte polskiej, to tysiąc dziewięćset ósmy rok. <clears throat> Skoro mówię, stwierdziłem na licytację <laughs> Damian, na licytację, tak, krucjat to jeszcze myślę, że jeżeli nic się nie wydarzy, będziemy dostępni online, to na pewno tą moją książkę, którą wydamy na koniec cyklu, a cykl się zanosi, że dopiero jedna trzecia jest, wam powiedziałem o krucjatach, także ta nowa książka moja to myślę, że jeszcze miesiąc, miesiąc, półtora miesiąca co najmniej, jeżeli nad-, uda mi się. Kolejny rozbiór był. Ja uważam, że nie było kilku, trzech, jak uczą, trzech, czterech rozbiorów. To był jeden długi, ciągły rozbiór, a w trakcie jak się odbył właśnie, jak wam powiedziałem, między pierwszym a drugim rozbiorem Sejm rozbiorowy, ten czteroletni, gdzie Kościół katolicki walczył o to, żeby nie płacić podatków w Polsce i dodatkowo um, wprowadzono nam wtedy i zaraz później Komisję Edukacji Narodowej, to z rozkazu carycy Katarzyny drugiej, która tak naprawdę była Niemką, Prusaczką, była urodzoną w Szczecinie, tak? I von Schrecka, oczywiście bardzo rosyjskie nazwisko, przysłała tutaj pana, który zezwolił Dupontowi, czyli człowiekowi Robespierre'a, który robił rewolucję, tak, we Francji, ukrywał się tu w Polsce i który stworzył największy koncern chemiczny, czyli tworzący proch do broni i tak dalej w Ameryce, do dziś dnia istniejący. Oni nam stworzyli Komisję Edukacji Narodowej. No i oczywiście nauczycielami byli udawani, sekularyzowani jezuici, bo wiemy, że wtedy zakon jezuitów został sekularyzowany u nas, tak? No i zrobiono z nich po prostu nauczycieli, a nadal było to samo, o czym mówię w przewrocie umysłowym. Nagram, myślę, że jeszcze raz lepszą wersję przewrotu umysłowego dla was, żebyście zrozumieli właśnie to, co nam tutaj zrobiono. I te nazwiska pa-, państwa Potockich, innych, wszystkie wymienione, jak się bawili tutaj masoneria w trakcie. Także rozbiorów Nie było czterech, tylko po prostu tu się akurat znowu, gdzie jest Łódź, ta granica niby rozbiorowa, to było właśnie przechodziła z rąk pruskich do rąk Rosy, ruskich i, i tak na zmianę, już tak samo druga wojna światowa, tak, tak samo później, czyli z rąk niemieckich przeszła znowu do rosyjskich i tak dalej. I tak się to właśnie tutaj wszystko wydarzało, tylko była zmiana administracji, ale rozbiór był cał, cał, całkowity. A pierwszy taki rozbiór, który najbliżsi nasi przodkowie pamiętają, no to był rozbiór dzielnicowy prawie dwieście lat, właśnie dzięki Kościołowi katolickiemu, który rozbił całkowicie dynastię królów lechickich. Mówiłem, złapano, złapano i zakonnicy zmiażdżyli jądra Mieszkowi drugiemu, po to właśnie, żeby nie mógł, nie było sukcesji po nim tronu. Tak się działo i to się nie zmieniło do dzisiaj. Jeszcze e-mail proszę, gdzie wyślę Ci zdjęcia atlasu. Slawenia małpa protonmail kropka com. Pod każdym moim filmem jest mail do mnie, nawet po, czy po książkę, czy na rakietę wysłać. Nie wiem, nie wiem aktualności, jeśli czy będą. Dobrze, słuchajcie, została dosłownie minuta, czyli Michael R S osiemset złotych po raz drugi. <clears throat> No i została minuta. Myślę, że zatwierdzimy. Michael R S, jeżeli wygrasz, to proszę napisz na slawenia małpa protonmail kropka com, tam wszystko się dogadamy. Napiszesz mi oczywiście, jaką sobie życzysz dedykację, będziesz miał tu wkładkę dodatkowo, wyślę ci w tym opakowaniu, żebyś miał, bo to będzie bezpiecznie i do, ubezpie-, jako ubezpieczoną, także żeby nie zaginęła nam ta przesyłka, bo to jest bardzo ważne. Zrobię, zrobię zdjęcia, postaram się jeszcze zdjęcia przed wysyłką zrobić tak, żeby była na przyszłość dla potomnych ta mapa, a oryginał będzie tutaj, jeżeli zostało piętnaście sekund dla Michaela, u Michaela R S, bo na razie on wygrywa. Jeżeli tak, to z-, proszę Michael po-, potwierdź jeszcze raz i właśnie za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nieważne, choćby milion ktoś teraz dał. Aukcja zatrzymana. Wygrywa po raz trzeci osiemset złotych Michael R S. Dziękuję bardzo. Te pieniądze oczywiście na działalność radia <laughs> super się przydadzą, zwłaszcza że ostatnio wydałem dwa tysiące prawie na nowy komputer yy, i inne właśnie tutaj meble, rzeczy, żeby właśnie studio działało. Jutro może też ciekawostkę dla Was nagram a propos nowej waluty Huzara, o co w tym wszystkim chodzi, z Piotrem Janowskim z N I S u.
Ale teraz tutaj gratuluję, Michael R S potwierdza, jesteś właścicielem oryginalnej mapy z tysiąc dziewięćset ósmego roku, wydanej we Lwowie, gdzie są ziemie dawnej Polski, a dzisiejsza Polska jest po prostu skrajnym zachodnim elementem całego państwa polskiego Rzeczpospolitej sprzed drugiej wojny światowej. Także te dwadzieścia procent, które nam zostawili, to znaczy zostawili, w które nas spędzili po prostu w jedno. Także dziękuję Wam za wspaniałą licytację. Mapa zostanie wysłana do Michaela R S. Proszę Cię dla bezpieczeństwa na slawenia małpa protonmail kropka com. Na dole nawet też jest pod filmem ten mail. Napisać właśnie sw-, swoje dane osobowe, to znaczy gdzie mam wysłać przesyłkę i o instrukcję i jaką dedykację będziesz chciał mieć, tak? Myślę, że się skontaktujemy. To zapraszam bardzo. Tu zapiszę adres slawenia kropka org. O nie, to to jest adres tej. Slawenia małpa protonmail kropka com. O właśnie. Na ten adres napisać, napisz Michael R S swoje dane osobowe, ewentualnie kontakt do ciebie, to zadzwonię, porozmawiamy i się umujemy, umówimy. Wojsko będzie szczepić, tak mi się wydaje, dlatego chodzą już słuchy, że internet wyłączą na dziesięć dni i tak dalej. Nie, no to nie w taki sposób będzie. Zobaczymy. Wszystko na pewno bądźcie czujni. czternastego grudnia w górę już, szesnastego, co ja wam datę też podałem. Po prostu y, obserwujmy to, co się będzie działo i tyle. Na razie nic nie zmienimy, nigdzie nie panikować, ani nic nie robić. Róbcie swoje, tak? To, co robicie do tej pory. Także ja też dziękuję tu Michaelowi R S, tak? Ym, Shimi, rób te zdjęcia tamtej twojej mapy, super się przyda. Dobre, zrób takie po kawałku, żebym mógł złożyć, to można wydrukować. Ja tu jeszcze też obfotografuję dokładniej, jeżeli Michael R S pozwoli, bo jest właścicielem, zdjęcie. Jeżeli w jakiejś przyczyny by nie wyszło, że Michael nie, nie, nie kupiłby, nie będzie mógł kupić czy coś, może oczywiście zrezygnować, to mu mówię od razu, tylko wtedy pani, pani bodajże tutaj, która dała pięćset złotych wtedy, Lilia Kwiatkowska wtedy, ale myślę, że <laughs> Michael nie wypuści takiej okazji z ręki, tak jak mówię, ja miałem szczęście, że przypadkowo trafiłem na, na tą aukcję i po prostu Wypatr- wypatrzyłem po prostu tą mapkę, nikt na nią nie zwrócił uwagi, drobna leżała na takiej większej szarej książce dla, starej dla, z Mickiewiczem, dlatego to mnie bardzo zaintrygowała i od razu dałem zadatek, bez względu na to, jaką sumę miałbym wylicytować. Także super, cieszę się i mam nadzieję, że właśnie będzie, pomożecie mi to, jak to się mówi, takie kwiatki, takie kwiatki właśnie przechować. Ja mam książki osiemnastowieczne, dziewiętnastowieczne, na podstawie których wam nakręci, nakręciłem filmy, o których mówiłem, co się działo tu w osiemnastym, dziewiętnastym wieku, świadków naocznych, także tamtych książek w życiu nie sprzedam, w życiu nie sprzedam, choćby mi miliony za to dawali, bo tam to, to jest świadectwo, tam to jest świadectwo tej historii prawdziwej, tak, nie tej, którą uczą. Także y, dziękuję jeszcze raz Michaelowi. Napisz na slawenia małpa protonmail, skontaktujemy się i y, wszystkie instrukcje ci podam. No i co? Y, a i wybierz oczywiście, dostaniesz wisior i y, wkładkę razem taką dużą y, z y, dedykacją, jaką sobie życzysz. Także dziękuję wam jeszcze raz wszystkim. Jeżeli będą miały być dzisiaj aktualności, to na pewno dowiecie się parę godzin przed, dobrze? Także dziękuję jeszcze raz, życzę pięknej soboty, czyli za piątku i staram się jak najmniej używać angielskiego słownictwa w, w, w mowie potocznej języka polskiego, gdyż nie, mamy piękny język, bardzo stary, praindoeuropejski język, nie kaleczmy go. Sława, bracia i siostry. Jeszcze raz, jeszcze raz wam dziękuję. Sława. I obiecuję, jak jakieś takie rarytasy znajdę jeszcze, to na pewno wam będę się pytał, bo na rakiecie się spytałem, czy to chcą od nas ludzie z rakiety wylicytować, czy mamy na ogólnym kanale tutaj dać. Postanowili, że warto spróbować, żeby właśnie tutaj na głównym kanale dla was takie właśnie rarytasy udostępniać. I to jest oczywiście na działalność także tutaj Radia Sławenia. Dziękuję jeszcze raz z całego serca w moim imieniu i radiosłuchaczy. Mówił do was Edward Sławianin. Dziękuję. Sława, bracia i siostry.